Lubię tu być. Nic dziwnego, bo kujawsko-pomorskie jest każdego dnia piękniejsze, a ludziom żyje się lepiej. Setki kilometrów nowych dróg, nowoczesne szpitale, tajemnice odkrywane w zaciszu laboratoriów i te widoki. Miejsce, w którym historia łączy się z nowością i nowoczesnością. Jest gdzie spędzić czas i odetchnąć pełną piersią, jest gdzie się uczyć i bawić oraz pracować. A stoją za tym ludzie pełni pasji i fundusze europejskie. Transport, turystyka, kultura, zdrowie, biznes czy edukacja. Pokazujemy, jak zmienia się region i jak się działa. Razem dla regionu. Kiedy nad miastem zapada zmrok, powoli gaśnie dzień, gdzieś w czeluściach dębowej szafy zaczyna się zabawa.
Krzyżacy wybudowali zamek, zniszczony w następnych stuleciach przez mieszczan, którzy mieli już dość ich panowania.
Legendy, bajki, baśnie sprzed wieków i te współczesne, dobre na każdą porę dnia i nocy, dla małych i tych nieco starszych. Wszystko to mieści w sobie Teatr Baj Pomorski w Toruniu.
Mam w sobotę dziesiątej zabawy po spektaklu.
Dominika Miękus dobrze zna to miejsce i dobrze znana jest toruńskiej publiczności.
Pracuję tutaj od piętnastu lat, właśnie w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego stuknie mi piętnastka i jako aktorka, lalkarka. Jest to praca na pewno bardzo wymagająca i wysiłku psychicznego i fizycznego. Trzeba reagować na, natychmiast na to, co się dzieje na widowni. Oczywiście grać swoje, ale być elastycznym, dopasowywać się troszeczkę fizycznie. Często jest to bardzo, bardzo wymagające od nas no, ruchowych umiejętności, czyli musimy być gibcy, szybcy, skaczący o dziewiątej trzydzieści, pełni werwy i energii, bo o dziewiątej trzydzieści przeważnie gramy pierwszy spektakl. Mm, Gdzie są słudzy? Gdzie są słudzy? Halo! Królowa!
Allo! Już trzeci rok siedzi w tej samej klasie.
Wielogodzinne próby odbywają się więc do późnych godzin wieczornych.
Będziemy gnieść nasze historie jak ciasto, z którego wyrośnie piękny, dorodny, wspaniały piernik.
Scena to serce teatru. Miłość do sztuki w tym miejscu jest tak wielka, że powstała kolejna, zewnętrzna, która od progu zaprasza wszystkich w bajkowy świat.
Spójrzcie w górę! To ja, Robin, zwany Pukiem. Jestem psotnikiem i zgrywusem, który często drwi sobie z ludzi i ich przywar. A moim panem jest pan Szekspir.
Teatr Elżbietański z zadaszoną widownią, animowany park rzeźb oraz teatr mechaniczny, na który składa się sto dwadzieścia lalek i dwanaście scen związanych z porami roku. Znaleźć tu można bohaterów ze świata dramatów Szekspira, jak i postaci mityczne z różnych kultur, które kształtowały i kształtują ludzką wyobraźnię. Wszystko to powstało z marzeń.
Pomyśleliśmy sobie i zaczęliśmy od marzeń, że skoro mamy już teatr i mamy szafę, to w takim razie może warto dołożyć jakiś bardzo ciekawy akcent do tej naszej szafy, że mamy piękny ogród, więc padło na teatr szekspirowski. Trochę się zainspirowałem teatrem szekspirowskim w Gdańsku i stwierdziliśmy, że jeszcze nie ma plenerowego teatru szekspirowskiego w Polsce, a z drugiej strony również jesteśmy teatrem lalek, więc możemy przygotowywać spektakle lalkowe dla dorosłych i takie spektakle robimy. Powstał amfiteatr z maską wielkiego Szekspira. Szekspir opowiada o swojej działalności, o swoim pisarstwie, a z drugiej strony również w tym ogrodzie powstał ogród magiczny, bo chcieliśmy pokazać, że teatr wywodzi się i pochodzi z antyku, i pochodzi właśnie z wyobraźni. Bo te postaci mityczne, które mamy w tym ogrodzie, to one są przez renesans wykorzystywane przez Szekspira, one kształtowały naszą świadomość, one kształtowały naszą wyobraźnię.
Każda rzeźba to osobny świetlno-muzyczny spektakl. Wszystkie zostały zmechanizowane oraz wyposażone w ścieżkę słowno-muzyczną. Z kolei na balkonie budynku teatru powstała ruchoma scena odnosząca się do historii Torunia i teatru awangardy. To dwanaście historii, które zmieniane są każdego miesiąca. Pokazy odbywają się co pół godziny.
Ideą było to, aby to miejsce jeszcze bardziej uatrakcyjnić i aby zwrócić uwagę turystom, że poprzez taki ogród i zwiedzanie tego ogrodu raz, że kiedy przyjdziemy, nabędziemy jakąś wiedzę, jednocześnie też trochę wejdziemy w inny świat i wejdziemy właśnie w świat wyobraźni no, naszych dziadów, pradziadów i pra, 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 pradziadów. I zobaczymy, że te światy nie są tak bardzo odległe, one przez cały czas kształtują naszą wyobraźnię.
A kształtowanie wyobraźni, sztuka, kultura, cenne zabytki warte są każdej złotówki. Scena szekspirowska powstała dzięki półtora milionowemu dofinansowaniu z Regionalnego Programu Operacyjnego. Zmodernizowane i odnowione instytucje i zabytki odwiedziło w regionie prawie trzy miliony osób, bo fundusze europejskie mają służyć ludziom.
Wielokrotnie nagradzany za kolejne projekty teatr tworzą przecież ludzie i o tym nikt tutaj nie zapomina.
Na pewno jest moim drugim domem, można tak powiedzieć. Jest moim schronem, jest miejscem, gdzie mam przyjaciół.
Bajecznym miejscem pełnym pięknych osób.